Na zakończenie dzisiejszego naszego, uważam, wspaniałego spotkania przy grze Satori, za które już, jak powiedziałam, bardzo jestem wdzięczna i Wam wszystkim, którzy stanowiliście tą grupę, zespół do zagrania.
I my tobie.
Dzięki. I mojej duszy, która no tak, tak to poprowadziła, stworzyła taką możliwość, że mogliśmy takie wspaniałe spotkanie przejść i tak jak tu powiedzieliśmy sobie, tej ulgi każdy z nas mógł doświadczyć, tego uwolnienia. I na zakończenie tych zajęć chciałam powiedzieć o inspiracji, która do mnie przyszła w ostatnim czasie, kiedy zapytałam górę, co mam zrobić w obecnej sytuacji w aspekcie zajęć, warsztatów, jakie do tej pory prowadziłam, a przestaję to trochę czuć. I też potwierdza tutaj to, powiem ogólnie, świat, bo jak widzę, mniejsze jest zainteresowanie osób tymi zajęciami, które przez tyle lat robię. Mówię tutaj o całym bloku radykalne uzdrawianie i tu radykalne wybaczanie, wybaczanie sobie, wybaczanie innym i ten czteroetapowy cykl. Prowadziłam też zajęcia Kim naprawdę jestem i zajęcia polegające na poznawaniu i uczeniu się sposobów oczyszczania się i ochrony. I tutaj zauważyłam dziwną niszę, jeśli chodzi o zainteresowanie i o potrzebę, aby takie zajęcia się zadziewały, aby takie zajęcia robić. Miałam też odzew od paru osób, które są zainteresowane moimi zajęciami. Kiedy dowiedziały się, że w najbliższym czasie są to zajęcia z radykalnego wybaczania i zajęcia z ochrony, że obecnie w tych tematach chcę robić warsztaty i że informacje na temat tego są na mojej stronie, można tam poczytać plan zajęć, o co chodzi, jak pracujemy, nad czym pracujemy, w jakim aspekcie. Stwierdziły, że do mnie na warsztaty tak, bardzo chętnie, ale nie są zainteresowane tymi tematami, że mają potrzebę w inny sposób, ale też i w innym temacie popracować. Bo radykalne to właściwie są książki, Nawet nie wiem, nie mam świadomości, że ponoć dużo jest pomocy pod tym tytułem w sieci, że są audycje, są ludzie, którzy mówią, jak to robić, pomagają z tych narzędzi korzystać. I uznałam, że potrzebuję zrobić coś nowego. Kiedy zapytałam góry, co to miałoby być, wydawało mi się, że tematy, wokół których się skupiamy na moich zajęciach, warsztatach, są ważne i potrzebne. Okazało się, że świat potrzebuje czegoś innego. Dlatego zapytałam, co to miałoby być i odpowiedź dostałam pod postacią, że to do mnie przyjdzie, że mam tylko obserwować. A że żyję z obserwacją w ostatnim czasie, bardzo dużo rzeczy obserwuję, które do mnie przychodzą, których doświadczam, to zawsze doszukuję się, co to ma mi pokazać i co przez to mam zobaczyć. Dostałam impuls, żeby zajrzeć do internetu. W ostatnim czasie mało czytałam, oglądałam, przeglądałam rzeczy w sieci pod tytułem no, rozwoju duchowego. Mało słuchałam, oglądałam, co kto robi, jak robi, z nadmiaru pracy z klientami, gdzie bardzo mocno skupiona byłam na sesjach indywidualnych, na oczyszczaniach, na pomocy dla ludzi, ale bardziej w charakterze indywidualnym. No też tutaj tych gier się zadziało, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, że styczeń był bardzo obfity w grę satori, było tych spotkań. Mieliśmy tu też spotkanie z grupą zaawansowanych takich uczestników zajęć, już dziesiąte chyba nasze spotkanie pod tytułem Podnoszę swoje wibracje i praca z energią. Więc nie byłam na bieżąco. I kiedy poszłam do sieci, uwagę moją zwróciło, że skupiają się ci, którzy no, coś już przeszli więcej i czują się tymi nauczycielami czy trenerami. I trafiłam na program, że pracują z ludźmi pod kątem odpinania się od matriksu, wyjścia z systemu, pracy z lękiem i uwolnieniem się. Przykuło to bardzo moją uwagę i też dostałam taką podpowiedź, przyszło do mnie, to jest to, czego szukałaś. Więc zaczęłam zagłębiać się w temat i patrzeć, o co chodzi, co to za program, pod jakim kątem praca, jak wygląda. I kiedy zaczęłam to zgłębiać, zauważyłam, że nie do końca to, w jaki sposób jest to robione, w jaki sposób przeprowadzane, nie do końca jest to zgodne ze mną.
Nie czułam tego i pojawił się we mnie, że ja tak chyba się do tego nie nadaję, że miałabym robić coś, co nie do końca czuję i co nie do końca wiem nawet, jak to robić. I wtedy też dostałam taką informację, został mi pokazany temat, a później po to trafiłam na osoby, które to robią i tym się zajmują. I jak się okazało, temat bardzo aktualny w sieci, bardzo na czasie. To było to po to, że ja mam w tym temacie coś do zrobienia, mam w ten temat się zaangażować i mam tutaj w tym aspekcie, w tym temacie pracować i też pomagać właśnie pracować innym poprzez zajęcia, warsztaty, na tym one mają polegać, ale nie tak, jak to robią ci, których oglądałam. Że to trzeba zrobić, ale nie tak. I wtedy dowiedziałam się, poczułam w sobie, o co chodzi, na czym ma polegać ta różnica i jak ja mam to zrobić jakby po swojemu. Jak ja to mogę zrobić i jak jestem w stanie, jaką mam możliwość zrobienia tego w sposób, w jaki ja czuję i że to będzie rzeczywiście bardzo pomocne i spotka się z efektem mocno uzdrowieńczym. I też bardzo to ze mną rezonuje, bardzo mi pasuje do przekazu, który dostałam na ten nowy rok, który tutaj z naszą grupą zaawansowaną
Mhm. Poznaliśmy.
poznaliśmy, tak, ten przekaz, właśnie odnośnie działania, że rok ten będzie wymagał od nas decyzji, zdecydowania, zadeklarowania się, kim tak naprawdę jesteśmy, skąd pochodzimy i co mamy tu do zrobienia. Po co zeszliśmy w te czasy, po co zeszliśmy w ten właśnie czas, ten okres przepowiadany już od wieków apokalipsy, bo to są właśnie teraz takie czasy, te czasy.
Mhm.
Po co takie czasy wybraliśmy? To nie jest tak, tak, w tym sensie, to nie jest bez znaczenia.
Co mamy zrobić, tak?
I tutaj właśnie chodzi o te zdecydowanie, zadeklarowanie się.